No dobrze, jakby cześć, dzień dobry, z tej strony Filip. Em, chciałbym poinformować, że nie wiem, co byście, jakie gry chcielibyście na kanale. No bo jakby nie potrafię ocenić, jakie wy chcecie gry, a jakich nie chcecie, jakie wy możecie chcieć. E, Od razu mówię z góry, że Fortnite'a i Minecrafta nie będę nagrywał. Znaczy, będę nagrywał, ale rzadziej. Z- Zależy, czy wam się spodobają odcinki z nowych gier. Yy, więc piszcie w komentarzach, no czy mam brać, czy nie mam brać, bo jakie mam gry. Więc no, nie wiem zbytnio, ale no, prosiłbym o pisanie w komentarzach. Wiem, że nie poprosiłem o łapki i suby, ale tego bym nie prosił w tym odcinku. Wy się decydujecie, co robicie. Ja nie będę decydował. Yy, możecie zostawić, ale nie, nie nalegam. Yy, dobra. To najwyżej piszcie mi w komentarzach, jakie gry. I tak dalej. Dobra, to ja lecę. Pa, pa.